Serdecznie witam na Regionalnym Festiwalu Naukowym Explory w Łodzi. Bardzo się cieszę, że ponownie, tym razem online, możemy gościć w naszym mieście utalentowaną młodzież o zainteresowaniach naukowych. To właśnie Wy będziecie tworzyć przyszłość dla nas wszystkich. Dlatego warto wspierać takie inicjatywy jak Explory, która pomaga Wam się rozwijać.
Jakub Fichna, Zakład Biochemii, Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Moi drodzy, dzisiaj zobaczmy, czy jest możliwość leczenia chorób zapalnych jelit złotem, srebrem lub innymi metalami szlachetnymi. Przyjrzyjmy się najpierw, jak zbudowany jest przewód pokarmowy, którego dotyczą choroby zapalne. Przewód pokarmowy to oczywiście przełyk, potem mamy żołądek, jelito cienkie, jelito grube, no i oczywiście odbyt. Pokarm trafia do jamy ustnej, jest odpowiednio trawiony, jest odpowiednio przerabiany, rozdrabniany i trafia potem do jelit, gdzie następuje wchłanianie najpierw składników pokarmowych, a potem wody i soli mineralnych. I wszystko to, czego nasz organizm nie potrzebuje, jest z organizmu usunięte. Kiedy spojrzymy na jelito cienkie i jelito grube, którego dotyczą choroby zapalne, to zauważymy, że przede wszystkim zajmują one sporą część, sporą objętość w naszym brzuchu. Zobaczcie, że długość jelita cienkiego to 6 do 7 metrów u dorosłego mężczyzny. Jeśli chodzi o średnicę, to 25-35 mm, czyli około 2, 3, 3,5 cm. Ale pamiętajmy, że jelito cienkie ma tak zwane kosmki. I kiedy przyjrzymy się zdjęciu jelita cienkiego, zobaczymy przepiękny obraz. Dzięki tym kosmkom mamy wchłanianie składników pokarmowych. Wróćmy teraz do budowy jelita grubego. Ono też jest dość długie, zajmuje około 1,5 do 2 metrów. I to jest to miejsce, w którym wchłaniana jest woda, czyli nadmiar wody, natomiast pozostałe elementy nie zostają wchłonięte przez ścianę jelita. Jeśli chodzi o nieswoiste choroby zapalne jelit, dzielimy je na co najmniej dwie jednostki. Mamy tam chorobę Leśniowskiego Crohna i nieswoiste zapalenie jelit zwane wrzodziejącym. Jeśli chodzi o chorobę Leśniowskiego Crohna, ona zaczyna atakować coraz wcześniej, jest coraz wcześniej wykrywana. Już nawet w wieku 15-20 lat mamy objawy choroby Crohna.
Jeśli chodzi o nieswoiste choroby zapalne, jeśli chodzi o wrzodziejące zapalenie jelita grubego, również wcześniej się pojawia, jednak ciutkę później niż choroba Leśniowskiego Crohna, w wieku 20-40 lat życia. Jeśli chodzi o sam przebieg choroby, przede wszystkim cechuje się niezbyt sympatycznymi objawami ze strony przewodu pokarmowego, czyli są to biegunki, są to krwawienia, są to bóle brzucha. I pamiętajmy, że zarówno choroba Leśniowskiego Crohna, jak i wrzodziejące zapalenie jelita grubego to są choroby, które towarzyszą pacjentowi przez całe życie. Niestety mamy tylko możliwość złagodzenia objawów, natomiast nie mamy możliwości całkowitego wyleczenia. To nie jest taka choroba jak przeziębienie, kiedy możemy złagodzić objawy, złagodzić gorączkę i po tygodniu, po dwóch, jeśli jest odpowiednio potraktowana, po prostu znika. Choroby zapalne jelit niestety będą z pacjentem od początku, od wykrycia aż do samego końca. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób nieswoiste choroby zapalne jelit rozwijają się w organizmie człowieka, tutaj jest wiele teorii, ale przede wszystkim mówimy o takim rozchwianiu, zupełnie takim, można powiedzieć, zwariowaniu ze strony układu odpornościowego. Pojawiają się bardzo takie nietypowe białka, białka, które towarzyszą reakcji zapalnej i one zaczynają pojawiać się w coraz większej ilości. My możemy oczywiście przeciwdziałać temu rozrostowi tej liczby, tej ilości tych czynników zapalnych, prozapalnych, ale pamiętajmy, że coś za coś. Jeśli będziemy osłabiać tę reakcję zapalną, jednocześnie wpłyniemy na pracę wielu innych narządów. Przyjrzyjmy się teraz lekom, które mogą być stosowane w nieswoistych chorobach zapalnych jelit. Tutaj na obrazku jest taka, można powiedzieć, piramida, ponieważ zaczynamy leczenie według jednej teorii, według jednej opcji terapeutycznej od takich słabych leków przeciwzapalnych. Troszkę one przypominają polopirynę. Tak jak wspomniałem, one działają dość słabo przeciwzapalnie, ale jednocześnie jeśli ten stan zapalny nie jest tak silnie rozwinięty, nie ma sensu działać na niego bardzo silnymi środkami. Kolejny poziom tej piramidy to są leki, które wpływają na pracę układu odpornościowego, już troszkę bardziej specyficzne leki. Do tego mamy tak zwane leki biologiczne. To już jest górna półka, jeśli chodzi o leczenie. To są bardzo nowoczesne w tej chwili leki, które powodują, że wyciągamy jakby, czy też blokujemy pewne czynniki prozapalne obecne w organizmie i w związku z tym osłabiamy ich działanie. Kiedy działanie tych leków, o których wspomniałem, jest niewystarczające, niestety musi dojść do zabiegu chirurgicznego i wtedy taki przewlekły stan zapalny jest po prostu usuwany z organizmu, ale niestety z fragmentem przewodu pokarmowego.
I teraz pytanie, czy mamy leki doskonałe, czy one są skuteczne? Niestety nie. Dlatego wciąż poszukujemy nowych leków, nowych opcji terapeutycznych. Staramy się najpierw w warunkach laboratoryjnych, a potem już w warunkach klinicznych przetestować pewne substancje, pewne preparaty i związki, które mogą mieć obiecujące działanie. Jeśli, nazwijmy to, się sprawdzą, jeśli będą efektywne, wtedy oczywiście trafiają do leczenia. Jest to bardzo żmudny, bardzo długi proces, ale pamiętajmy jednocześnie, że może wtedy dać nadzieję wielu pacjentom. Szacuje się, że liczba chorych to w tej chwili miliony na świecie. W samej Polsce, jeśli dobrze pamiętam, to około pół miliona chorych, którzy wymagają ciągłej opieki. A jeśli ciągła opieka, to jednocześnie bardzo duże koszty ze strony służby zdrowia, opieki zdrowotnej, ale jednocześnie jakość życia tych pacjentów i jednocześnie ich rodzin jest w jakiś sposób zaburzona. W związku z tym leczenie tych chorób to naprawdę jeden z najważniejszych celów obecnej gastroenterologii, czyli tej nauki klinicznej, która zajmuje się przewodem pokarmowym. I teraz pytanie, w jaki sposób możemy wpłynąć jonami, czy też cząsteczkami metali na to, co się dzieje w naszym organizmie. Przede wszystkim pamiętajmy, że jelito grube zasiedlone jest przez bakterie i przez inne mikroorganizmy, które są bardzo wrażliwe na działanie jonów metali. Większość jonów metali ma działanie przeciwbakteryjne, czyli takim bardzo podstawowym sposobem działania na te mikroorganizmy jest podanie związków czy jonów metali, w tym przede wszystkim srebra. Pamiętajmy jednocześnie, że to, co dzieje się w świetle jelita, niekoniecznie jest potem odwzorowane w całym organizmie. Czyli jeśli mamy na przykład zmianę w liczbie, w typie bakterii, które znajdują się w świetle jelita, niekoniecznie oznacza, że te same, czy też podobne zmiany zaobserwujemy w ścianie jelita. To jest zupełnie inna grupa mikroorganizmów. Więc kiedy wpływamy na jedną rodzinę, czy jeden typ, czy jedną grupę mikroorganizmów, niekoniecznie wpłyniemy na inną. Ale z drugiej strony, jeśli wprowadzimy pewne zmiany, kiedy spowodujemy pewne zmiany w tej grupie mikroorganizmów, możemy bardzo intensywnie, bardzo efektywnie wpłynąć na to, co dzieje się w całym organizmie. Więc to jest taki system naczyń połączonych. Nie ma tutaj jednej prostej odpowiedzi, że wpływ na dany typ pewnego organizmu mikrobiotycznego może wpłynąć na cały organizm.
I teraz pytanie, co możemy zrobić z jonami srebra? W jaki sposób jony srebra mogą wpłynąć na nasz organizm? Oczywiście jony srebra są już stosowane w opcjach terapeutycznych, są stosowane jako leki, natomiast nie są na razie stosowane w nieswoistych chorobach zapalnych. One przede wszystkim powodują zniszczenie błon biologicznych, czyli kiedy mikroorganizm jest, nazwijmy to, narażony, czy jest poddany działaniu jonów srebra, jego błona, która ogranicza, czy też rozgranicza to, co się dzieje w środku, w komórce tego mikroorganizmu i na zewnątrz, funkcja tej błony jest zaburzona. I w związku z tym sam mikroorganizm nie funkcjonuje prawidłowo, może być bardziej narażony na czynniki zewnętrzne, może zginąć. Oczywiście jeśli chodzi o działanie jonów srebra, ono jest o wiele szersze. Możemy mieć na przykład też interakcję z białkami, które znajdują się w samej komórce mikroorganizmu, czyli najpierw jon czy też cząstka srebra wpływa na otoczkę, a potem na wszystko to, co dzieje się w środku komórki. I w przypadku jonów srebra, czy też cząstek srebra, bardzo ważny jest ich kształt, ich wielkość. Wiele badań wskazuje, że też to nie jest taka prosta sprawa, to nie jest takie proste przełożenie, że zastosujemy jakikolwiek preparat srebra i na pewno będziemy mieć działanie przeciwbakteryjne. Jeśli chodzi o srebro, ono niestety też jest takim mieczem obosiecznym, takim niestety ma dwustronne działanie. I to działanie może być również negatywne na organizm człowieka i tutaj wymienione są różne przypadki, różne objawy, które są objawami niepożądanymi przy stosowaniu srebra. Między innymi jest to srebrzyca. I jak spojrzymy tutaj na kolejny obrazek, mamy przykład pacjenta, który był leczony preparatami srebra i niestety przedawkował te preparaty. No i w tej chwili jego skóra jest trwale zabarwiona na taki niebieskawy, szarawy, niebieskawy odcień. Tak jak już wspominałem, mamy w tej chwili preparaty i opcje terapeutyczne, które wykorzystują preparaty srebrowe i między innymi są to różne opatrunki na rany, tak żeby te rany były chronione przed infekcją bakteryjną, żebyśmy nie mieli nadkażania tych ran. Przejdźmy teraz do cząstek czy też do jonów złota. Złoto oczywiście kojarzy nam się z takim bardzo drogocennym, szlachetnym metalem. Pamiętajmy, że ono już w tej chwili jest stosowane w wielu jednostkach chorobowych i Ma takie, można powiedzieć, dwa zastosowania. Pierwsze z tych zastosowań to jako nośnik, kiedy na malutkich cząstkach złota zaczynamy nakładać, zaczynamy te cząstki opłaszczać pewnymi związkami, które na przykład działają przeciwnowotworowo. Druga grupa to z kolei, czy też druga opcja terapeutyczna, to z kolei poprzez wpływ tych cząstek złota na pewne enzymy, które znajdują się w komórce. I poprzez ten wpływ możemy wpływać na równowagę chociażby mineralną, na równowagę chociażby wapniową w komórce i w związku z tym wpływać również na funkcjonowanie. Oczywiście możemy tak zaprojektować leki, żeby oczywiście to działanie było lecznicze, terapeutyczne, a nie szkodliwe na komórkę. I tak jak już wspominałem, mamy też leki oparte na nie tylko srebrze, ale również złocie. Jednym z takich leków jest auranofina. I teraz zastanówmy się, czy możemy jeszcze dalej pójść, jeśli chodzi o zastosowanie jonów srebra czy cząstek złota. Nasze badania chociażby polegały na tym, że opłaszczyliśmy takie malutkie kuleczki szklane czy polimerowe warstwą srebra. Tutaj bardzo ładnie widać taką kuleczkę pod mikroskopem. Tu z kolei bardzo ładnie widać, jak wygląda, jak ułożyła się ta warstwa srebra na tej kuleczce, na powierzchni tej kuleczki. I takie kuleczki możemy podać jako formę terapeutyczną. Teraz pytanie tylko, w jaki sposób. Szczerze mówiąc, najwygodniej byłoby w czopkach. Oczywiście forma doustna, czyli jakieś tabletki, kapsułki byłyby też bardzo wygodne, ale czemu nie czopki? I wśród naszych eksperymentów było chociażby zweryfikowanie, zbadanie, jakiego typu czopki, jaki materiał w tych czopkach musi się znaleźć, żeby te kuleczki były równomiernie ułożone, żeby one się w jakiś sposób nie skupiały w jednym miejscu, żeby się nie zlepiały i dzięki temu, żeby trafiły do tych miejsc objętych stanem zapalnym. Jeśli trafią do tych miejsc objętych stanem zapalnym, wtedy jony srebra, czy też cząstki srebra mogą się uwolnić i taki preparat, taka formulacja może mieć działanie przeciwzapalne. Jeśli zaś chodzi o jony czy cząstki złota, tutaj też prowadzimy badania, które pozwalają nam, które doprowadziły do tego, że opracowaliśmy nowe związki złota o bardzo silnym działaniu przeciwzapalnym. Tutaj pokazany jest schemat, w jaki sposób je testujemy na komórkach. Przede wszystkim musimy zweryfikować, musimy zbadać, czy takie preparaty nie są przypadkiem szkodliwe dla takich komórek, czyli musimy zobaczyć, czy nie wpływają na przykład na liczbę komórek, kiedy te komórki sobie spokojnie rosną gdzieś tam na szalce.
Natomiast drugi test to wytwarzamy coś w rodzaju stanu zapalnego. Oczywiście to jest tylko model, ponieważ oczywiście stan zapalny wymaga układu odpornościowego, wymaga układu pokarmowego i wielu innych układów i dopiero wtedy możemy mówić o takiej reakcji zapalnej organizmu. My tylko naśladujemy oczywiście ten model w warunkach in vitro. Jest to na pewno model niedoskonały, ale pozwala nam w pewne właściwości tych związków już odpowiednio zweryfikować, zobaczyć, czy może niektóre działają lepiej, działają gorzej. I mamy taki test, gdzie patrzymy, gdzie weryfikujemy, czy te związki powodują zahamowanie albo nie wpływają w ogóle na ilość czynników zapalnych wydzielanych przez te linie komórkowe. Oczywiście badania nad tymi naszymi preparatami czy innymi, jakimikolwiek innymi lekami będą trwały naprawdę jeszcze wiele lat, ponieważ to nie są takie badania, które trwają tygodnie czy miesiące. Tam mamy potrzebę zweryfikowania działania tych związków przez, czy też na wielu etapach poprzez zastosowanie wielu różnych metod. Ocenia się, że mniej więcej z 10 tysięcy związków właściwie tylko jeden być może będzie się nadawał na lek. Natomiast, i oczywiście to są badania bardzo kosztowne, natomiast oczywiście nie należy tracić nadziei, pamiętajmy o tej olbrzymiej liczbie pacjentów, którzy chorują, którzy borykają się z nieswoistymi chorobami zapalnymi jelit i w związku z tym ta praca jest naprawdę pożyteczna, ponieważ naprawdę możemy przynieść ulgę tym pacjentom. Bardzo dziękuję za uwagę i chciałbym Was zaprosić do obejrzenia innych materiałów, filmów i prezentacji.